Witajcie! W tym filmie zajmę się wytworzeniem kwasu benzilowego. Jest to związek o takiej oto strukturze i przeważnie kwas ten otrzymuje się w wyniku przegrupowania benzilowego dokonywanego na benzilu w tym przypadku. Do góry macie mechanizm reakcji dla zainteresowanych. Temu przegrupowaniu ulegają w środowisku zasadowym 1,2 diketony. Ja jednak zrobię tutaj to nieco inaczej, ponieważ benzilu mam bardzo mało. Za to w ostatnim czasie zrobiłem sobie nieco benzoiny poprzez kondensację benzoinową na benzaldehydzie i wykorzystam właśnie ją do tej reakcji. Jak widzicie, ma ona bardzo podobny wzór do benzilu. Jedna z grup karbonylowych jest tu po prostu zredukowana do alkoholu drugorzędowego. Ja zatem użyję silnego utleniacza, mianowicie bromianu 5 potasu, do tego, aby utlenić tą grupę hydroksylową. W ten sposób uzyskam grupę karbonylową, czyli nasz benzil, który następnie ulegnie przegrupowaniu w środowisku zasadowym do naszego produktu. Zatem zacznę od odważenia 5 gramów wodorotlenku sodu. Ok, 5,05 grama, tyle może być. Teraz odważony wodorotlenek sodu przesypuję do kolbki. Teraz odważę 1,25 grama bromianu 5 potasu. Teraz obie te substancje nieorganiczne muszę rozpuścić w 10 ml wody. Zatem dodam tyle do kolby. Ok, 10 ml wody. Po przygotowaniu tego roztworu ostatnia rzecz, jaka pozostała mi do zrobienia, jeśli chodzi o przygotowywanie odczynników, to odważenie 4,2 grama benzoiny. Roztwór bromianu potasu i wodorotlenku sodu jest teraz ogrzewany na wrzącej łaźni wodnej i będziemy go utrzymywać w temperaturze 85 do 90 stopni Celsjusza. Nie przekraczamy tej temperatury, ponieważ powstanie nam więcej produktu ubocznego, czyli benzohydrolu. Minęło około 1,5 godziny. Przez ten czas mieszanina najpierw przebarwiała się nieco na fioletowo, jak to benzoina w zasadowym środowisku, a potem utworzył się taki żółty olej. Mam nadzieję, że nie jest to spowodowane przekroczeniem temperatury i co za tym idzie dekarboksylacją produktu do benzohydrolu.
Jeśli to jest benzohydrol, no cóż, w takim wypadku po prostu utlenię go i będę miał benzofenon, który będzie użyteczny do sprawdzania, czy eter jest bezwodny. No niemniej jednak miejmy nadzieję, że tam ta temperatura nie została przekroczona. Chwilowo, jak widać, zastąpiłem termometr bagietką, aby łatwiej było to mieszać. Minęły około 4 godziny od rozpoczęcia ogrzewania. Gorąca mieszanina reakcyjna wygląda teraz tak. I aby przekonać się, czy reakcja faktycznie jest zakończona, pobrałem jej niewielką próbkę, około 1 ml, i rozcieńczyłem w tych 20 ml wody. Powstały roztwór jest całkowicie klarowny, co oznacza, że synteza została zakończona. Niepokoi mnie jedynie ten żółty olej pływający po powierzchni cieczy. Najprawdopodobniej jest to benzohydrol. No cóż, zobaczymy, czy uda nam się uzyskać faktycznie jakiś kwas benzilowy. W każdym razie, po tym jak ustaliliśmy, że reakcja jest już zakończona, rozcieńczamy mieszaninę 40 ml wody. Ok, teraz pojawiło się zmętnienie. Ciekawe. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie, teraz naczynie reakcyjne nakrywamy jakąś folią, aby je zabezpieczyć, i odstawiamy to tak w spokoju na noc. Jeszcze dokładnie to zamieszam. O ile sączenie okazało się nieskuteczne, o tyle ekstrakcja eterem, jak widać, dała zdecydowanie bardzo dobry rezultat. Warstwa wodna oraz warstwa eterowa są klarowne. No i przez taką ekstrakcję usunęliśmy z warstwy wodnej niemal wszystkie związki organiczne. Tak by the way, każe mi to sądzić, że w tej cieczy nie mieliśmy do czynienia z osadem, ale z emulsją bardzo drobnych kropelek benzhydrolu w wodzie. No i cóż, warstwę eterową jeszcze zachowam, bo być może uda mi się z niej wyekstrahować benzhydrol. Natomiast teraz zleję warstwę wodną do zlewki. Po tym jak to zrobię, podgrzeję warstwę wodną na płycie grzewczej po to, aby odparować eter, który mógłby się w niej rozpuścić. Dzięki temu zmniejszę rozpuszczalność produktu w tej wodzie. W końcu, jeśli ta woda jest zanieczyszczona eterem, to produkt będzie się w niej rozpuszczał lepiej niż w czystej wodzie. Roztwór nieco podgrzałem i w czasie, gdy był gorący, zamieszałem nim nieco po to, aby usunąć z niego eter.
W momencie, gdy całość przestała się pienić, był to dla mnie znak, że eter został usunięty. Nie czuć zresztą zapachu eteru. Niewielką ilość tego roztworu przelałem do tej zlewki, ponieważ za chwilę będę to neutralizował kwasem i w razie gdybym dodał za dużo kwasu, to będę mógł ten problem rozwiązać, wlewając ten roztwór z powrotem. Jako kwas zostanie użyty ten oto kwas siarkowy w ilości około 13 ml i dodawanie kwasu przerywamy, gdy zauważymy pierwsze niewielkie ilości bromu. Ok, już wiem, że reakcja mi się udała, bo szczerze mówiąc podejrzewałem, że ta synteza może mi nie wyjść, bo niepokoił mnie ten żółty olej. Ale z tego co widzę, to dodawanie kwasu faktycznie wytrąca nasz nam produkt, tylko że na razie roztwór jest na tyle zasadowy, że szybko roztwarza się on z powrotem. Dalej nie widać bromu. Tak, brom oczywiście będzie powstawał z reakcji bromianów z bromkami w środowisku kwasowym, ponieważ bromiany są tutaj redukowane do bromków, ale jednak z uwagi na zastosowany nadmiar trochę ich pozostanie. Ok. Teraz już niespecjalnie wygląda. Ok, całość jest tylko delikatnie ciepła, więc to akurat nie będzie duży problem. Pozwolę sobie sprawdzić pH za pomocą papierka wskaźnikowego. Ok, nie jest ono jeszcze mocno kwasowe, zatem musimy dodać więcej kwasu siarkowego. Chociaż teraz przygotowuję sobie inne narzędzie do dodawania tego kwasu, mianowicie pipetę automatyczną. W razie czego to obecność bromu można też stosunkowo łatwo sprawdzić papierkiem jodoskrobiowym i tak jak się teraz nad tym zastanawiam, to w sumie dobrym pomysłem będzie sobie taki przynieść. Ok, mam tutaj papierek jodoskrobiowy. No, po samej barwie widzę, że bromu to tu raczej nie ma, ale o właśnie. Jak widać, papierek ma takie samo zdanie w tym temacie. No, oznacza to, że muszę po prostu dodawać więcej kwasu. W ogóle coś mi się wydaje, że to 13 ml może nie wystarczyć. Zwłaszcza, że jeszcze muszę zneutralizować tą odrobinkę, która jest w tej mniejszej zlewce. Ok.
Okej, albo mi się wydaje, albo teraz widzę już jakieś przebłyski bromu. W każdym razie, o właśnie. Nie, to nie wygląda na brom. Tylko na jakiś żółty szlam. Nawet nie wiem, co to jest. Ale w sumie nie zaszkodzi zrobić próby na brom. Zatem do dzieła. No nie, bromu to tutaj nie ma. Jeszcze. Bardzo możliwe, że ten olej to w rzeczywistości po prostu nasz produkt, który zamiast krystalizować wytrąca się w takiej postaci. Jeśli to prawda, no to czeka mnie długie chłodzenie tego w zamrażarce. Okej, ciekawie to wygląda. Nie powiem. Pewnie będzie bardzo upierdliwe do wyczyszczenia, ale cóż. O, zaczęło krystalizować. Ta, czyli to prawdopodobnie jest nasz produkt. Bromu dalej brak. Tak, faktycznie. O, pięknie, pięknie. Teraz w tej mieszaninie reakcyjnej pojawiło się sporo krystalicznego osadu. Pytanie tylko, co zrobić z tym żółtym szlamem? Ja w sumie sądzę, że przeniosę go do innego pojemnika. W razie, na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że to jednak nie jest produkt, ale zanieczyszczenie. O właśnie. Odłożyłem to do tej zlewki. Okej, po dodaniu całego kwasu siarkowego, jaki miałem przygotowany, papierek jodoskrobiowy zaczął delikatnie barwić się na niebieski kolor, więc roztwór jest teraz w idealnym punkcie, jeśli chodzi o pH. Oczywiście nie oznacza to końca, ponieważ dalej musimy się zająć tym, co odlałem do zleweczki. No, teraz w sumie <laughs> wychodzi na to, że lepiej by było, gdybym tego nie odlewał, ale cóż, zawsze mogłem dodać za dużo kwasu i wtedy ten roztwór by się przydał. No więc dodam do niego na tyle dużo kwasu, żeby zmętnienie było trwałe, a potem po prostu przeleję to do zlewki. Okej. Niewielkie ilości bromu się tu znajdują. Zatem sądzę, że na ten czas możemy już przerwać dodawanie kwasu. Teraz schłodzę to, przesączę pod zmniejszonym ciśnieniem i przemyję wodą. Odsączony kwas benzilowy wysuszyłem i uzyskałem <clears throat> 2,28 grama tego preparatu, co stanowi wydajność na poziomie 50%. Ale Mam jeszcze to, czyli ten tajemniczy żółty olej, który zaczął się wytrącać po dodawaniu kwasu i który wkrótce zastygł. I podejrzewam, że jest to również nasz produkt, tylko że bardziej zanieczyszczony i przez to taki żółty. Po odparowaniu eteru został nam też taki żółty olej, który przez noc zastygł na takie żółte kryształki. Prawdopodobnie jest to benzhydrol, niewykluczone, że zanieczyszczony niewielką ilością benzaldehydu, bo czuję jego zapach. Jednak jest tego na tyle mało, że nie ma sensu tego zachowywać i robić z tym cokolwiek. Zatem teraz zabiorę się za oczyszczanie tego i spróbuję wyekstrahować z tego więcej naszego produktu. Myślę, że rozpocznę od rekrystalizacji z wody, chociaż równie dobrą metodą mogłoby być zwyczajnie rozpuszczenie tego w zasadzie i po prostu strącenie kwasem, wcześniej schładzając roztwór soli bardzo mocno, aby mimo wszystko ten kwas krystalizował od razu, a nie formował na początek oleju. Tutaj mamy nasz żółty, rozrobiony z wodą osad, prawdopodobnie naszego kwasu. I teraz do tego roztworu, mieszając, będę niewielkimi porcjami dodawał dość mocnego roztworu zasady wodorotlenku sodu, po to, aby przeprowadzić cały ten kwas w formę soli. Ok, widzę, że muszę tu już dodać bardzo niewiele wodorotlenku sodu, by całkowicie rozpuścić tą substancję. Zatem dodam jeszcze trochę, a potem cóż, rozcieńczę ten roztwór i wytrącę kwas za pomocą rozcieńczonego kwasu siarkowego. Co ciekawe, roztwór soli naszego kwasu po rozcieńczeniu wodą zmętniał. Prawdopodobnie oznacza to wytrącenie się jakiejś substancji organicznej. I planuję usunąć to tak jak poprzednio, czyli poprzez ekstrakcję eterem dietylowym. Wcześniej jednak rozcieńczę ten roztwór nieco bardziej. Okay. Roztwór został najpierw podgrzany, aby odparować z niego eter. Gdy zauważyłem, że roztwór już się nie pieni, a eter nie ulatnia, przerwałem ogrzewanie i całość schłodziłem w łaźni z zimną wodą. Teraz rozpoczynam dodawanie rozcieńczonego kwasu siarkowego. Ma on stężenie około 10%. Jak widać, w miejscu, gdzie trafia jego kropla, początkowo wydziela się osad, który szybko rozpuszcza się w nadmiarze zasady. Ok, teraz zmętnienie jest już bardziej stałe. A co za tym idzie, dodawanie kwasu siarkowego powinno rozpocząć wytrącanie naszego produktu.
Ok, całość dalej jest chłodna i teraz już nie będzie się wydzielać aż tyle ciepła, bo już nie mamy do czynienia z neutralizacją wodorotlenku sodu, ale po prostu z wytrącaniem osadu naszego słabszego kwasu. Dodawanie kwasu siarkowego naturalnie przerywamy w tym momencie, w którym zauważymy, że pH stało się kwaśne. Zatem będę za chwilę testował mieszaninę przy użyciu papierka wskaźnikowego. Ok, w miarę dodawania kwasu nie wydzielał się osad, zamiast tego powstawało więcej żywicy i roztwór stał się bardziej mleczny. Natomiast w pewnym momencie nagle zaczęło krystalizować bardzo dużo tej substancji naszego produktu. Problemem została ta żywica, którą co prawda starałem się usuwać mechanicznie, niemniej jednak nie usunąłem całej, ponieważ jest to niemożliwe. Powinienem był w pewnym momencie po prostu przelać roztwór do czystej zlewki, w momencie gdy to jeszcze nie krystalizowało, i zlać go z nad tej żywicy. Jednakże wyznaczenie punktu, kiedy to zacznie krystalizować, jest praktycznie niemożliwe. A po tym jakbym już odlał ten mleczny roztwór i zaczął dodawać kwasu, bardzo możliwe, że znowu zaczęłaby się pojawiać żywica, więc prawdopodobnie musiałbym to przelewać kilka razy. No cóż, zamiast tego usunąłem większość żywiczych produktów <clears throat> znaczy nie bagietką, tylko patyczkiem od szaszłyka. I teraz odsączę to pod zmniejszonym ciśnieniem i przemyję dobrze wodą. Po odsączeniu, przemyciu i wysuszeniu uzyskano kolejną porcję kwasu benzilowego, mianowicie 0,58 g. Razem uzyskałem 2,86 g tej substancji. Połączyłem to w jednym pojemniku, ponieważ obie porcje wyglądają całkowicie identycznie i stanowi to razem 63% wydajności teoretycznej. Mam nadzieję, że film się podobał. Na ten odcinek to tyle. Cześć.